Czy swe nadzwyczajne moce zawdzięczał uczonym księgom i pilnej pracy, podobnie jak znani wielcy alchemicy? Gdzie tam?
Dziś nas wszystkich ogromnie zasmuciła wiadomość o śmierci Tomasza Knapika, chyba najbardziej znanego głosu w Polsce. Pan Tomasz miał siedemdziesiąt siedem lat. Za tydzień miał obchodzić siedemdziesiąte ósme urodziny. Niestety nie doczekał ich. Jego syn poinformował, że jego tata zmarł po dwóch i pół miesiącach kryzysu chorobowego. Wszyscy myśleli, że będzie dobrze, niestety nie udało się. Zastanawiałam się, jak nagrać ten vlog i postanowiłam skontaktować się z osobami, które na co dzień miały do czynienia z panem Tomaszem, które z nim pracowały. I kilka ciekawych, myślę, anegdot w moim dzisiejszym vlogu. Lektorzy to jest taki specyficzny zawód. To są ludzie, którzy nie lubią być w centrum zainteresowania. Oni są głosem. Rzadko pokazują swoje twarze, rzadko o sobie mówią, ale panie Tomaszu, jeżeli skądś pan teraz nas widzi tutaj, to będzie pan gwiazdą mojego dzisiejszego odcinka. Jak rozmawiałam dzisiaj z jednym z kolegów pana Tomasza, powiedział mi, zazdrościłem mu bardzo tego, że zaczynał w takich czasach, o których teraz nikt nie pamięta i nikt nawet nie zdaje sobie sprawy, że tak było. A mianowicie były to czasy, w których filmy, głos do filmów podkładano na żywo. To znaczy widzowie przed telewizorami siedzieli w swoich domach, oglądali film, a lektor w lektorce siedział i ten film czytał. Jeżeli film miał powtórkę, musiał przeczytać go jeszcze raz. I w ten sposób pan Tomasz doszedł do perfekcji i potrafił w każdej sytuacji zachować zimną krew. To wręcz zaskakujące, że ten człowiek został lektorem, ponieważ studiował na Politechnice, został doktorem inżynierem, pracował na Politechnice Warszawskiej, opiekował się ponad dwustoma pracami inżynierskimi i magisterskimi, a jednak największą sławę, popularność i uwielbienie widzów przyniósł mu zawód lektora. Zaczynał w rozgłośni harcerskiej, pracował w Polskim Radiu, głównie w programie trzecim. Czytał w Telewizji Polskiej, po transformacji również czytał kronikę filmową. Był głównym głosem telewizji Polsat, telewizji Tele pięć. Tak naprawdę gdzie pan Tomasz nie czytał? Nawet filmy pirackie czytał. Nawet koledzy wspominają, że zdarzyło mu się czytać filmy pornograficzne i robił to z ogromnym zaangażowaniem, choć podchodził do tego z dystansem.
I teraz ciekawostka. Słuchajcie, naprawdę mało osób wie, że w Polsce na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy tak wszystko się zmieniało, kiedy ludzie szukali nowych możliwości, nowych zajęć, nowych możliwości zarabiania pieniędzy, pan Tomasz pracował na, uwaga, Stadionie Dziesięciolecia, największym bazarze Europy. A co robił? Czytał tam reklamę. Na przykład ogłaszał, co można danego dnia kupić na jakimś straganie. Bo jak mówią koledzy, pan Tomasz miał ogromne serce, niezwykły dystans do siebie, był inteligentny, a przy tym wszystkim naprawdę nie bał się żadnej pracy. Nie miał takich sytuacji, kiedy powiedziałby nie, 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 ja jestem zbyt ważny, zbyt znany, za dobry mam głos do tej produkcji. Jeżeli czuł, że może to zrobić dobrze, to to robił. A teraz takich smaczków, i to smaczków dosłownie z lektorki, tej takiej małej kanciapki, w której siedzi lektor i w której czyta filmy, programy. Otóż słuchajcie, jedna z tłumaczek wspominała, że uczestniczyła kiedyś w nagraniu filmu, który tłumaczyła. To się bardzo rzadko zdarza. Lektor bardzo rzadko wprowadza kogoś do tego pomieszczenia, ale jednak tutaj taka sytuacja miała miejsce. Towarzyszyła panu Tomaszowi Knapikowi. I co ją zaskoczyło i zadziwiło? Otóż w trakcie czytania tego filmu pan Tomasz, nie przerywając tego, zjadł całego pieczonego kurczaka. Bezszelestnie. Miał takie swoje zachowania, z których pamiętają go jego koledzy. Na przykład ym, lubił siadać i bardzo długo kontynuować swoją pracę. Bardzo rzadko robił przerwy w nagraniach. Yy, w przypadku długiego filmu robił przeważnie jedną przerwę. Wychodził na papierosa, a w zasadzie dwa papierosy, ponieważ zawsze palił jeden za drugim. Pan Tomasz był również człowiekiem młodym duchem. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w zeszłym roku było takie wyzwanie Hot sixteen Challenge. Gwiazdy nominowały się i nagrywały takie raperskie kawałki, w, dzięki którym zbierały pieniądze dla lekarzy walczących z COVID. I pan Tomasz również wziął udział w takim wyzwaniu. Poradził sobie znakomicie, jednocześnie to całe nagranie zachowało taki charakter, charakterystyczny właśnie dla niego. I takim go na pewno zapamiętamy. Kochani, ja jestem ciekawa, z czego Wy najbardziej zapamiętacie pana Tomasza Knapika. Dla mnie ten głos i to zakończenie czytał Tomasz Knapik na zawsze pozostanie w pamięci. Napiszcie w komentarzach, jak będziecie go wspominać. Pamiętajcie też o tym, żeby subskrybować mój kanał, zaznaczcie dzwoneczek, wtedy będą Wam przychodzić powiadomienia o moich nowych filmach, a ostatnio jest ich tutaj bardzo dużo. Zapraszam i pozdrawiam.
Czytał, co ja mówię, rapował Tomasz Knapik. Yo!